Siemaneczko widzowie, jest ze mną Kacper, idziemy dzisiaj do lasu.
Siema.
Tak, druga część lasu.
O kurwa.
Tylko będą filmy dwa razy w tym samym momencie wstawione. Dobra, idźmy do lasu. Czekajcie. Dobra, widzowie.
Idziemy.
Idziemy. Kacper będzie prowadzącym tego. To on będzie... Nie wiem, czy widzicie Kacpra. Dobra, patrzcie, jak to wygląda. To jest Kacper, a to jest las. Wielki, co? Dobra. Kacper prowadzi. Nie mam tych słów. Dobra, widzowie. Co? Patrzcie, co, co tutaj się, widzowie, stało. Jest kapciuszek mały. Tam coś, coś mówi nam jakąś prawdę. To nam mówi. To jest bardzo dużo w ogóle szkła. Patrzcie, jak to jest zaswione. Chodźmy tu. O Boże. Alkoholizm sam. Tu już widzę po kształcie, że to soplica. To widzę, że no właśnie. Płyta D V D. Ej, jest płyta. Patrzcie. Dobra, nas to nie obchodzi, bo to nie jest nasze. Dobra, idźmy chyba... Dobra. Jesteśmy w głębi lasu, już w środku tego lasu. Nie mam nic.
Jaki ten las jest duży?
Duży jest, naprawdę spory taki jak dla nas.
No.
Ej, słyszałeś to, Kacper? Patrzcie, widzowie.
Mi się teraz...
Wow, ale wygięte drzewo, widzowie. Widzicie? Zobacz, Kacper. Wygięte drzewo.
Ja pierdikę.
Nie widziałam nigdy takiego drzewa. No i patrzcie. Tu jest taka jakby stodoła, można było powiedzieć, a tu jest szopa. Ej, to z daleka pewnie. O! Widzowie, mam szkło,
Nie jest to dobra rzecz.
bo można się łatwo pokaleczyć.
Właśnie.
Nie byliśmy jeszcze aż tutaj, ale na pewno wiem, że było coś strasznego w jednym tutaj z tych ośrodków właśnie, nie? Dobra. Widzowie, patrzcie, jak to wygląda. Przyjechał ktoś, ale to nie jest dla nas ten. Dobra, macie tutaj Kacpra, on będzie was prowadzić i nagrywać wszystko.
Musimy zobaczyć.
Nagrywaj, Kacper, las, tak będzie najlepiej.
Zobaczymy, co tu... O, o mój. Ej, widzowie, ja tu chyba... To jest kogoś teren. To nie jest nasz. A więc nie możemy tu wchodzić. Ale ta szopa, jak ją widzieliście, bo ja do końca dobrze nie nagrywam, <coughs> no to to mnie kusi, żeby tam wejść. Bardzo to mnie kusi.
Dobra, widzowie, wejdziemy do tej tutaj stodoły, jakby można to było powiedzieć. Wejdziemy i to dzisiaj. Ale nie chcę wchodzić tam, bo wiecie, może być tam coś niebezpiecznego. Widać już po samym... Był dziwny dźwięk i to bardzo dziwny. Coś mi weszło do nogi. Patrzcie, widzowie.
Nie? Okej.
Masz, Kacper, nagrywaj. Las.